Mali pacjenci łódzkiego szpitala dziecięcego imienia Marii Konopnickiej dostali prezent od Wrocławia. Do Łodzi przyjechał jeden ze słynnych wrocławskich krasnali. Życzliwek wita dzieci w szpitalnym holu.
Jest na świecie kraj malutki, gdzie mieszkają krasnoludki, pisał Jan Brzechwa. Jeden z nich właśnie zamieszkał w Łodzi. Ma 33 cm wzrostu, jest odlany z brązu, w jednej ręce trzyma walizkę, w drugiej słonecznik. Chociaż mały i zabawny, do Łodzi przeprowadził się z całkiem poważnego powodu. To pamiątka koalicji miast zawartej w ramach projektu Europejskiej Stolicy Kultury Wrocław 2016. Dzieci już go polubiły. Lubisz krasnale?
Tak.
A wierzysz w krasnale?
Mhm.
A krasnale to są na świecie?
Nie. Nie ma na świecie.
Oj, żeby tylko Życzliwek się nie obraził i nie wrócił do Wrocławia. A ma poważne zadanie. Życzliwie spoglądając na małych pacjentów, ma dodawać im otuchy.